Siemano w kolejnym odcinku. Tym razem, słuchajcie, lecimy z wyzwaniem skrytobójcy w stanicy Wenlocan, czy jakoś tak to się mówi. I powiem szczerze, słuchajcie, tutaj generalnie sytuacja wygląda w ten sposób, że błędów akurat do tej pory tutaj w tym przypadku było jak najmniej. Nie uświadczyłem jakoś tak, wiecie, super, super przeszkód. Natomiast trzeba naprawdę nie spieszyć się, robić to bardzo powoli. Tutaj, tak jak na filmiku widzicie zresztą, jest to prawie bezbłędne wykonanie, aczkolwiek była chyba taka jedna sytuacja, gdzie mało brakowało i by mnie ktoś po prostu zauważył. Szczerze mówiąc, tak jak ja to przechodzę, to jest tylko jedna oczywiście z możliwości, natomiast jest taka jedna, jedna miejscówka tutaj, pokażę wam ją dalej, gdzie może nie, wasza tak jakby wersja może nie być taka sama, jak będzie tutaj moja. Z tego względu, że jak ja do tego podchodziłem powiedzmy z pięć razy, żeby robić maksa, żeby tutaj jednak poznać te, te, te ich ruchy i tak dalej, to raz się wydarzyło właśnie, że akurat poszli dwóch gości, poszło zupełnie inaczej niż wcześniej, a mimo wszystko wcześniej cztery razy szli cały czas, zawsze zachowywali się tak samo, jak dosłownie od szablonu, a ten jeden raz zrobili to po prostu inaczej. I tutaj to inaczej zobaczycie, ale to dosłownie później. Więc teraz tak na spokojnie po prostu zobaczcie, to co mogę od samej góry po prostu eliminujemy tak naprawdę tych wszystkich ludzi. Zaczynam od góry tylko z tego względu, żeby oni po prostu, wiadomo, nie, nie, nie widzieli mnie, kiedy poruszam się po prostu niżej. Ale dopiero jak zejdziemy na sam dół, to wtedy dopiero zaczynają się tak naprawdę kłopoty, problemy, bo jest jedno właśnie miejsce, gdzie trzeba wykorzystać tego kruka i tutaj jest bardzo duża szansa na to, że zrobicie po prostu błąd, albo że gra będzie miała po prostu błąd, bo tak też może być. Teraz tak, tutaj zobaczcie, jesteśmy teraz w tym miejscu właśnie, gdzie teraz, żeby kogoś zabić, muszę przejść naokoło. I teraz zobaczcie, podchodzę generalnie trochę ze złej strony, bo trzeba wejść aż na drugą stronę, wrócić się tak naprawdę na miejsce startowe. Przewinę to może do tego miejsca, jak już będę na samej górze, bo teraz tak naprawdę tylko wracam, wracam z powrotem do góry. I zobaczcie, idziemy teraz w drugą stronę po prostu. W drugą stronę na spokojnie, tego gościa na razie omijamy, nie zabijamy go. Tutaj miałem skoczyć do góry, ale oczywiście no, nie wcisnąłem chyba spacji, <laughs> krótko mówiąc. Przechodzimy całkiem na drugą stronę. I teraz zobaczcie, żeby zabić tego gościa, który jest pod nami, tutaj dokładnie, o, pod nami, jest jeszcze gość, który go po prostu, no widzi go, tam daleko stoi na wprost właśnie, o tam jak sobie zerkniecie. Zaraz użyjemy na nim tego kruka, powiedzmy, żeby go zajął czymś. Ten gość dosłownie. Wysyłamy kruka, skacze gościowi na głowę, też trzeba odczekać tą sekundę, powiedzmy, żeby kruk zdążył dolecieć, bo już też się za raz czy dwa razy tak się nadziałem, że użyłem umiejętności, kruk niby poleciał, ale ja zaraz dosłownie sekundę później wskoczyłem na tego gościa, w sensie jemu na głowę i ten kruk nie zdążył dolecieć, ten gość mnie zauważył, anonimowość straciłem i po wszystkim, nie?
Tutaj teraz przez to, że to, to, to jest miejsce tego błędu. Zobaczcie teraz, że kruk gościa rozkojarzył i on teraz, kiedy się odwrócił, dojrzał tamtego typa leżącego pod dachem. Wcześniej w ogóle nie było na to szans, ani razu mi gościa tam nie zauważył. No ale improwizując teraz, zobaczcie, podchodzę specjalnie pod te krzaczory, no poczekamy, aż gość będzie wracał. Dobrze, że mnie tamten po drodze nie zauważył, więc tutaj to jest najbardziej ryzykowne miejsce w całym tym wyzwaniu tak naprawdę. Więc inaczej można to rozegrać, na przykład kiedy byście tego trupa dla pewności go schowali, właśnie tego, którego on zauważył. Schowali też tego trupa, którego zabiliśmy używając kruka, w sensie kruk się zajął tym gościem, my zabiliśmy innego gościa, więc tamtego gościa też schować, tak jak ja to zrobiłem. I to wam da pewność, że gościu tak naprawdę no nie będzie nikogo oszukał, nie będzie nic wiedział, ale zobaczcie, tutaj ta sytuacja i tak na plus dla mnie, sami podeszli tak naprawdę do tego, do, do sterty liści. Grunt, że podeszli pojedynczo, więc też jest fajnie. Ym, aczkolwiek mówię, to mi się wydarzyło raz na pięć, a na pięć podejść, wszystkie cztery pozostałe były autentycznie trochę inne. E, tutaj jest to najbardziej po prostu newralgiczne, newralgiczne miejsce. No i teraz tak naprawdę musimy lecieć y, wyżej. Przy okazji oczywiście no możemy sobie pozbierać te, te rzeczy, które trzeba zabrać. Ja to mniej więcej tak staram się, jak wyczyszczę teren, dopiero wtedy sobie podejść, coś tam zebrać, żeby nie było, że nie daj Boże ktoś mnie zauważy. Tutaj likwidujemy ostatniego gościa po robocie i możemy zabrać właśnie wspomniane, wspomniany artefakt. I tutaj mamy tak naprawdę wszystko. Zostały nam jeszcze dwie lokacje. Jedna jest na górze, druga jest w jaskini. I teraz ta w jaskini jest też taka, kurczę, nie to, że błędna, ale ona jest też taka uporczywa trochę. Tutaj zauważcie, wchodząc na górę, tutaj na kucaka będąc, musimy przytrzymać przycisk Control, przynajmniej na, na kompie tak jest, żeby iść po prostu powoli, jeszcze wolniej niż normalnie, bo jak przejdziemy normalnie po prostu na kucaka, to te wszystkie kości dyndające na sznurkach wyda- będą wydawały dźwięki, więc gość nas usłyszy i będzie po wszystkim. Więc tutaj na spokojnie z kontrolem, czy tam z jakimś tam przyciskiem, nie wiem jak się na playu to robi. W każdym razie trzeba to zrobić powolutku, przejść, zabić, nie ma problemu, jeden, drugi, idziemy dalej. Zgarniamy nasz artefakt i tutaj w sumie dobrze jest wejść właśnie od tej strony, tak jak ja wchodzę, z tego względu, że na górze jest jeszcze jeden koleś, tam dokładnie właśnie gdzie teraz idziemy i on jest akurat ustawiony do nas plecami. Ja wcześniej wchodziłem z drugiej strony tej jaskini i był problem, musiałem go szybko przez płot przeskoczyć, go szybko zabić, a tutaj tego ryzyka nie ma. Na spokojnie sobie wchodzimy po prostu po drabince, gościa za bety i mamy też po robocie. No i został nam tak naprawdę jeden koleś, jeden ostatni gość, który jest na samym dole.
On jest w jaskini. No więc oczywiście musimy zejść na sam dół z powrotem. No tu oczywiście przejścia nie ma, tak, więc wracamy tak jak przyszliśmy i idziemy w lewo. Mamy tak naprawdę jedną jaskinię tutaj, więc nie możemy zabłądzić. O, dokładnie w tym miejscu. I tutaj trzeba uważać po samym wejściu, z racji takiej, że gość ma trochę dziwny movement. On się w moim przypadku często się tak jakby zacinał, z tego względu też stał powiedzmy w jednym miejscu strasznie długo. W momencie, kiedy ja się ruszyłem, bo myślałem, że on tam po prostu stoi i się nie rusza w ogóle, to nagle on się gościu po prostu ruszył, więc w waszym przypadku może być taka sytuacja, że gość będzie stał nieruchomo przez powiedzmy minutę. No to jak, jak będzie stał pół minuty w miejscu, to znaczy, że macie błąd, o tak powiem. Natomiast w moim przypadku było tak, że właśnie ruszyłem się z miejsca, wszedłem tak naprawdę, podszedłem blisko tego kamienia tam, który jest na środku te, tego artefaktu i wtedy dopiero gościu się ruszył. Czyli tak jakby może wszedłem w jego jakby, nie wiem, zakres ruchu, może nie wiem jak to tam wytłumaczyć, co, co to jest za błąd, ale było coś takiego, więc tutaj trzeba z tym uważać. Można spróbować zagwizdać, jeśli macie taki błąd, ale jeśli go nie macie, to gość będzie się poruszał tak jak tutaj teraz w tym przypadku, więc czekamy, aż on podejdzie, ustawi się nas plecami. Z kontrolem przechodzimy pod tymi czaszkami tam i na spokojnie gościa kończymy. I mamy to tysiąc punktów bezproblemowo, zgarniamy co nasze i po robocie. Tak by to wyglądało, więc pamiętajcie, jak wam się podobało, subik, łapa w górę, komentarz dla zasięgów oczywiście, wbijajcie na Twitcha, na Discorda. Tymczasem dzięki wielkie, do następnego, trzymajcie się, cześć.